Przepis na ćwikłę jest z roku.
Przepisu Mikołaja Reja, tysiąc pięćset sześćdziesiąty ósmy rok, więc bardzo stary przepis. E, oczywiście buraki, podstawowy składnik, chrzan, ocet winny, sól i cukier, czyli najprostsze składniki.
Smakuje? Tobie też smakuje?
To jest wężybok skorzonera. Dobrze powiedziałam? Tak, dobrze. Bo tak różne są nazwy potoczne. A po, po ugotowaniu wygląda trochę jak szparag, jak pietruszka nasza.
Smakuje też podobnie, może troszkę łagodniejszy.
Dokładnie. Bardzo w ciekawy sposób się go obiera, ponieważ trzeba go obrać szybko w gorącą wodę, inaczej szczarnieje. No i potem do zimnej wody i trzeba go po prostu ugotować do miękkości. Tak do trzydziestu do dwudziestu pięciu minut z solą i z cukrem.
Zauważcie Państwo, że dawne potrawy, a na pewno z dzieciństwa pamiętacie, to były takie potrawy proste, niezbyt tłuste, a y, takie, że można było ich przygrzewać. I między innymi właśnie nasza parzybroda, zwana też kozią brodą, również jest do jedzenia zaraz po ugotowaniu, a może być i przygrzewana, na, y, przechowywana czy to w lodówce teraz, a kiedyś to no w piwnicy, czy gdzieś w zimie, w sieni. To była taka jesienna potrawa, tak jak teraz. Kiedy kapustę już się wycina, duże główki poszły na kwaszenie kapusty do beczki, natomiast te małe takie, co tak niedorostki, to właśnie te główeczki brało się na kozią brodę.
Jabłuszka były lekko zblanszowane wcześniej.
Tak, wcześniej. Z, ze skórką cytryny i trochę cynamonu i z cukrem. Były blanszowane.
A teraz będę przygotowywać racuszki. Już mam drożdże, troszeczkę cukru, rozrobię to. Mleczko się grzeje i będziemy, i będziemy działać. Drożdże rozmieszam z cukrem najpierw. Później dodam mleczko, mąkę, twaróg i jajeczka.
Kiedyś nasze mamy babcie gotowały właśnie taki barszczyk. No i teraz chcemy powrócić do tych smaków starodawnych. I barszcz jest ugotowany z wiśni, wydrolowane. Najprościej na wodę gotowaną były wrzucone około kilograma wiśni. Potem zaprawione były śmietaną kwaśną i słodką, tak, Pani Elu?
Tak, tak, ponieważ yy, kwaśna jest dosyć ta wiśnia, yy, w związku z tym dodajemy nie kwaśną samą śmietanę, tylko też słodkiej śmietanki. Do tego troszkę osłodzone i sól, nic więcej.
Troszkę osłodzone.
Najprostsza potrawa, jaka może być.
Tak, bardzo szybko.
I bardzo szybko.
Nie mieliśmy z tym warzywem do czynienia. Zrobiliśmy jeden raz go y, na fryteczki. Y, nie obieraliśmy go, pokroiliśmy na cztery części i do piekarnika.
Na cztery.
Y, drugie ugotowaliśmy, ugotowaliśmy w wodzie.
Śrułkami był przyprawiony. W wodzie,
Bardzo szybko się rozgotowywują. Najlepsze uważam, że z tego jest puree. Y, zrobienie dlatego, że no, środek jest miękki bardzo, tak.
Środek jest mięciutki, bardzo fajny, taki, taki, taki maślany, tak. Jedynie końcówka jest twarda. To też podobnie jak właśnie przy szparagach, końcówkę później trzeba odciąć.
Twarda końcówka właśnie, no. Trzeba końcówkę właśnie odciąć.